Moje przyjaciółki też będą tworzyć pokoje ze swoimi zwierzakami. Och, malowanie ścian jest takie wyczerpujące. Zdrzemnę się. Moja właścicielka zasnęła? Chloe, Chloe, obudź się! Szybko! Musimy wyremontować pokój. No dalej! Zasnęła na amen. No trudno. Bidulka bardzo się zmęczyła. No dobra, nie będę jej budzić. Przykryję Chloe kocem i sama wszystko zrobię. Halo, potrzebuję budy. Świetnie. Pudełko jest już w pokoju. Muszę ją teraz pomalować na mój ulubiony różowy kolor. O tak. Nieźle mi to idzie. Ale będzie jeszcze fajniej, kiedy na dachu odcisnę swoje łapki. Super. Teraz narysujemy kostki. Przykładamy szablon z rysunkiem, spryskujemy go farbą w sprayu i gotowe. Teraz muszę dodać półeczki. Mogę na nich postawić puchary. Powieszę też na ścianie nasze wspólne zdjęcie z Chloe. Och, jesteśmy tu takie słodkie. Obczajcie moją garderobę. Czego ja tam nie mam? Nawet czapkę policjanta. Och, wyspałam się i jestem gotowa. O, Kiki! Naprawdę to wszystko zrobiłaś? To miejsce jest takie wspaniałe. Wykonałaś kawał dobrej roboty. Tu jest tak pięknie. Wow, właścicielka wygląda na zadowoloną. Tom, Tom, uspokój się! Dlaczego jesteś taki zły? W porządku, w porządku, puszczam cię. Co ty tu wyprawiasz? Narobisz mi bałaganu w całym pokoju. Nie podoba mi się ten pokój, miał, jest okropny. Nie ma tu dla mnie miejsca. A koniecznie musiałeś roznieść cały pokój? Teraz będę musiała tu zrobić remont. Wszystko jest zniszczone. Nic się nie uratowało. O nie. Jak mogłeś to zrobić, Tom? Te plasterki są dla mnie? To miłe, dziękuję ci bardzo. Zakleję zadrapania i można brać się do pracy. O, już wiem! Usuniemy wszystkie podarte poduszki, a na ich miejscu postawimy domek dla ciebie. Ukryjemy też podarty fotel pod ładnym kocykiem. Tak lepiej. A teraz musimy ustawić słupki do drapania, żebyś już tak nie szalał. Po tych drapakach będziesz mógł się wspinać jak po drabinie i dojść do kolejnego miejsca do leżenia. Powiesiłam obręcz, włożę do niej pojemnik i będziesz miał kolejne super łóżeczko. Powieszę kilka obrazów, aby zakryć zadrapania na ścianach. Jeszcze jedno łóżeczko. Pamiętałam też o rybce Goldie. Kupiłam ci nawet nową miskę do karmienia i poidełko z fontanną, żebyś zawsze miał świeżą wodę i smaczne jedzonko. Mrmiau. Już to lubię.
Widzę, że ci się podoba. Cudownie. O, prawie zapomniałam. Trzeba jeszcze napełnić twoją kuwetę żwirkiem. Nie będę brudzić sobie rąk. Zabawkowa ciężarówka świetnie sobie z tym poradzi. Super. Oj, co ty wyprawiasz, Tom? To nasz nowy przyjaciel, nie twój lunch. Nie waż się dotykać Goldie swoimi futrzastymi łapami. No, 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 nie jemy przyjaciół. Usiądź tutaj i przemyśl swoje zachowanie. Ale ty jesteś uroczy. No nie mogę się na ciebie złościć. Chcesz się pobawić? Miau. Ale fajnie wyglądają na ścianach te chmurki. Prawda, Bobby? Słyszysz mnie? Mój chomik nie jest niczym zainteresowany. Bobby, może chcesz, żebym cię pogłaskała? Nie chcesz? Może zatańczymy? No dalej. Też nie? No to może meksykańskie szaleństwa. No nawet meksykańska muzyka go nie kręci. Jak cię rozweselić, Bobby? O, już wiem! Mam świetny pomysł. Zbuduję ci labirynt. Będziesz po nim biegał i szukał wyjścia. Spodoba ci się. Gotowe. Zbudowałam ci niesamowity domek. Pozwól, że cię oprowadzę. Ma wszystko, co kochasz. Przejdź się i rozejrzyj. Wow, Roxy bardzo się dla mnie starała. Podoba mi się to miejsce. Jest tu nawet basen. Super. I dokąd mam dalej iść? Ojej, zgubiłem się. Doszedłem do początkowego punktu. Brawo, Bobby, no dalej, dasz radę. No w końcu widzę, że jest zadowolony. Podczas gdy Bobby będzie przechodził sobie przez labirynt, ja ozdobię ściany. Powieszę półeczkę i postawię na niej domek dla mojego chomika. Powieszę też kołowrotki, po których będzie mógł biegać, kiedy będzie tylko chciał. Potrzebujemy też zjeżdżalni z domku prosto do labiryntu. Myślę, że ta długa rura załatwi sprawę. Świetnie! Bobby, podoba ci się? Widzę, że jesteś zachwycony. Ale to jeszcze nie wszystko. Rozwieszę też kilka plakatów. Patrz, to ty, super chomik! Fajnie, co? Dam więcej plakatów z tobą w roli superbohatera. O tak! Myślę, że wygląda niesamowicie fajnie. Wow, Roxy jest taka zdolna. Zrobiła mi niesamowity domek. Te rury są takie super. Ekstra. Świetnie się tu bawię. Jestem gotów czołgać się po tych rurach przez cały dzień. Tak się cieszę, że od tych zmian Bobby nabrał energii. Ale to jeszcze nie wszystko, czegoś tu brakuje. Potrzebujemy też światła, żeby nie było tutaj tak ciemno. Tutaj powieszę samolocik. A teraz zrobię coś naprawdę fajnego. Nadmucham balonik i umieszczę go w takim oto urządzeniu. Gotowe! Och, ale super! Bobby, wybierzmy się na małą przejażdżkę balonem. Mój słodziaku, teraz już nigdy nie będziesz się nudził.
Cherry, dokąd pełzasz? Chodź tutaj, zdejmę cię. Jesteś taka wspaniała. O, mam pomysł. Zrobię ci piaskownicę. Przecież lubisz biegać po piasku, prawda? Nasypię tu trochę plażowego piasku. Myślę, że wystarczy. A teraz troszkę kamyczków, aby otoczyć obszar z piaskiem. O tak, będzie naprawdę super. Dodam też troszkę sztucznej zieleni. I kilka kaktusów. Ale fajnie. Wyszło nawet lepiej niż sobie wyobrażałam. Cherry, stworzyłam ci rodzime środowisko. Podoba ci się? Nie podoba ci się. Wiem. Dodam jeszcze huśtawkę. Przecież lubisz się huśtać. A skoro tak bardzo lubisz wspinać się po ścianie, pozwól ozdobić mi ją ślicznymi roślinami. No, teraz widzę, że jesteś zadowolona. Pohuśtasz się? Moja właścicielka Betty jest taka troskliwa, zrobiła dla mnie huśtawkę. Uwielbiam ją. O, zdecydowanie potrzebujesz też basenu. Udekorowałam go tak, aby pasował do naturalnego otoczenia. Więc poczujesz się jak w domu, w dżungli. Właśnie tak. Możesz się zrelaksować. Widzę, że ci się podoba. Tak się cieszę, że mogłam stworzyć dla ciebie przytulny domeczek. Okej, każda z nas ma hubę bubę. Kimberly ma najmniejszą. Mm, tak, ale nie szkodzi. Wpadłam już na pewien pomysł. Mogę nadmuchać moją malutką gumę do rozmiarów gumy Phoebe. Chwileczkę i jeszcze troszkę i... Spójrzcie! Udało mi się! Kim, zatrzymaj się, proszę! Mary, miałaś rację! Uff, na szczęście guma wróciła. Ale niestety znowu jest malutka. Dobra, nic na to nie poradzę. Zjem, co mam. Mmm, bardzo pyszna. I nawet udało mi się nadmuchać z niej balona. Mary, kontynuuj. No dobra, to zaczynam. Mam hubę bubę w średnim rozmiarze. I nie mam zamiaru się nią dzielić. Mmm, jakie to jest dobre. O, mam pomysł. Mogę przeciąć gumę Mary i zjeść ją, dopóki tego nie widzi. Co tu się stało? Kim, jak ci nie wstyd? To była moja guma. Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Wiesz co, ja też nie mogłam. Ej! Kurczę, teraz jestem cała brudna. Phoebe, kontynuuj. No nareszcie, mam mnóstwo gumy. W końcu dostałam największą porcję. Chcę ją całą rozwinąć. Wow, jaka długa tasiemka. Wydaje mi się, że wystarczy mi tej gumy na cały rok.
O rany, Phoebe! Nie widać cię zza tej góry. Mogłabym ci pomóc ją zjeść. Aj! Zapomnij, nie musisz mi pomagać. Potwór z gumy balonowej! Wiejemy! Nabrały się, ale dzięki temu mogę w spokoju wszystko zjeść. O nie, to ostre takis! Można powiedzieć, że mam szczęście, bo dostałam najmniejsze opakowanie. A ja mam średnie. A ja mam ogromne opakowanie! Już na sam widok mi słabo. Kim, zaczynasz? Dobra, spróbuję. Mmm, to jest nawet całkiem smaczne. A teraz bardzo ostre! Mam w buzi prawdziwy pożar! Mary, pomóż mi! Już, już. Mam tu mini straż pożarną do mini pożaru. Gotowe? Włączam wodę. Uff. Zrobiło mi się o niebo lepiej. Dziękuję bardzo, Mary. Phoebe, twoja kolej. Rzeczywiście, teraz ja. Jeśli Kim sobie poradziła, to mnie też się uda. Naprawdę na początku to jest całkiem smaczne, ale po chwili robi się naprawdę gorąco! Jaki ogromny płomień! A tak przy okazji to można na nim przygotować popcorn. O, już słyszę, jak ziarna kukurydzy eksplodują. Mmm, pyszności. Hmm. Mary, twoja kolej. Chyba nie zapomniałaś o swoim ogromnym opakowaniu chipsów. O rany. Dobra, na pewno dam radę. Być może lepiej znoszę ostre przyprawy niż dziewczyny. Być może. Idzie mi całkiem nieźle. O nie! Zaczęło się! O rany! To przecież kurczak! Ale fajnie! I naprawdę smacznie. Ech, jakie małe opakowanie paluszków Poki, aż mi smutno. A ja mam średnie opakowanie. A ja ogromne i w środku jest największy paluszek na świecie. Nie mogę się doczekać, aż go spróbuję. Ale to ja będę zaczynać. Ej, czemu w moim opakowaniu jest dziura? Co? Chomik je moje paluszki? Nie wolno tak robić. To moje smakołyki. Chociaż niech ci będzie, jesteś taki słodki, nie mogę się na ciebie złościć. Pogłaszczę cię, ty mój puszysty przyjacielu. Kim, kontynuuj. No dobrze, zaczynam. Mm, uwielbiam te smakołyki w czekoladzie. O tak, normalnie czad. Chcę zjeść wszystko naraz.
To jest niesamowicie pyszne. O tak, skończyłam jeść. Bibi, twoja kolej. No nareszcie. O rany, ale to jest ciężkie. Chociaż wiecie co? Po co mam to podnosić? Przecież mogę zjeść tego paluszka w ten sposób. O tak, to smakuje fantastycznie. Chciałabym już zawsze jeść poki w takim rozmiarze. Wręcz nie mogę się oderwać. Chwileczkę, wydaje mi się, czy ten paluszek się zaraz przewróci. Spadł prawie na nas. Tak, to było straszne, ale dzięki temu możemy zjeść paluszka wszystkie razem. Częstujcie się, dziewczyny. Nic lepszego w życiu nie jadłam. No, masz rację. O rany, mam ogromne wiaderko z ziarnami popcornu. A ja mam średnie, też nieźle. A co ma Kim? Ech, a ja mam znowu malutką porcję. Co? Naprawdę tu jest tylko jedno ziarenko? Hmm, ale już chyba wiem, jak je przygotować. Mam tu rękawice Ironmana. Tylko spójrzcie! Kilka sekund i za pomocą ultramocnego laseru ziarenko zamienia się w popcorn. A prosto do celu. Pyszne, ale bardzo mało. Phoebe, kontynuuj. Ja? Świetnie. Okej, a ja przygotuję mój popcorn na patelni. Postawię tu wiaderko z ziarnami, przykryję pokrywką. Ale chyba coś jest nie tak, pokrywka powinna przykrywać całą patelnię. No, od razu lepiej. O rany! Łapiemy pokrywkę i zajadamy się popcornem. Mmm, jakie to jest pyszne. Bibi, a może się ze mną podzielisz? Nie mam mowy. Popcorn jest tylko mój, zapamiętaj to. Wredota. O, przecież mam jeszcze rękawice Ironmana. Uważajcie! Aaa! Co wy zrobiłyście? Mój popcorn zaraz wybuchnie! Kimberly, to twoja sprawka. Jestem tego pewna. O rany! Wow, jak dużo popcornu! No, zgadza się, dziewczyny, częstujcie się. Mniam, mniam. Wielkie dzięki, Mary. Właśnie tego potrzebowałam.
Na początek chcę słodki żel. Bardzo go lubię.
Prościzna! Zaczynam! Będę potrzebował butelki mojego ulubionego napoju gazowanego. Fanta się nada. Mmm, jaka pyszna! Następny będzie miód. Uwielbiam go. Mniam, mniam.
Oho, pierwszy raz widzę kogoś, kto pije miód. Quentin, nic ci nie zostało.
Co? O nie, to prawda! Tylko jedna kropla. Co robić? Wiem. Pójdę po miód do lasu. A oto Jul. Moje drogie pszczółki, potrzebuję miodku. Ej, a czemu jesteście takie złe? Nie, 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 nie róbcie mi krzywdy! Uff, ledwo zwiałem. Ale najważniejsze, że mimo wszystko przyniosłem tu ten ul. Jest w nim mnóstwo słodkiego miodu. Czas wymieszać go z fantą, żeby zgęstniała. W ten sposób powstanie żel. Najważniejsze to wszystko dobrze wymieszać. No i do lodówki aż stężeje. Super, a w międzyczasie pogram na telefonie.
Dobrze, a ja zrobię żel z owoców. Aby to zrobić, muszę wsypać świeże owoce do dużej butelki. Ale oczywiście to nie wszystko. Bardzo spodobał mi się pomysł Quentina z miodem, więc zrobię to samo. Po prostu zaleję owoce w butelce miodem. To będzie bardzo pyszne. Och, jak pięknie to wygląda. A co tam robi szefowa?
Co kochają wszystkie dzieci na świecie? Oczywiście Skittlesy. Więc zrobię Emily niespodziankę i przygotuję żel z tymi cukierkami. Najpierw wezmę czerwone i wsypię je do butelki. Następnie biorę niebieskie, potem zielone, żółte, pomarańczowe i znowu czerwone. A teraz należy przygotować bazę. Rozpuszczam cukier we wrzącej wodzie i powstałą mieszanką zalewam nasze cukierki Skittles. Następnie trzeba to ostudzić, ale żeby uniknąć wchodzenia do lodówki, można użyć ciekłego azotu.
Jakaś śnieżynka? Co to? Ojej, jakie zimne! To nawet ciekawe, ale co ja mam z tym zrobić? A już wiem, szefowo, dziękuję. Czemu ja się nie domyśliłam? Gotowe. Emily, wybierz zwycięzcę. No wreszcie! O, żel z Fantą, świetny pomysł.
Mmm, bardzo mi smakuje. Słodkie tak jak lubię. A teraz spróbujemy żelu od mojej babci. Widzę, że są tam świeże owoce, ale nie ma szans, żeby je wycisnąć z tej butelki. Nie no, nie chcę takiego żelu. Lepiej zjem sobie żel z cukierkami Skittles. Mmm, to jest genialne. Zdecydowany zwycięzca. O, naprawdę? Więc nie na darmo się tak starałam. Tym razem chcę duże Oreo. Dacie radę? Jasne. Najpierw będę potrzebować walizki, w której trzymam mój złoty zapas czekolady. O tak, szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu. Jest niewiarygodny. Najpierw połamię tę czekoladę na malutkie kwadraciki. Gotowe. A teraz czas dodać ognia i roztopić naszą czekoladę za pomocą palników. No i mamy to. A teraz... O, ale gorąco! Ale jestem profesjonalistką, więc przeleję czekoladę do foremki bez mrugnięcia okiem. A, jak to boli! I po co się tak męczyć? Można to zrobić o wiele łatwiej. Bierzemy zwykłe ciasto i dodajemy do niego kakao Nesquik. A następnie porządnie to zagniatamy i kręcimy o takie małe kuleczki. Teraz wkładamy je do gofrownicy i dociskamy. W ten sposób otrzymujemy pysznego czekoladowego gofra. Jaki piękny zapach! Quentin, co cię tak śmieszy?
Babciu, po co się tak wysilać, kiedy istnieją zwykłe Oreo? Gotowe! Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają. Nawet za bardzo. Nie mogę się powstrzymać przed spróbowaniem. Jeśli zjem tylko jedno ciastko, to chyba nikt nie zauważy. O tak, co za pyszny krem. Palce lizać. Zagryzę czekoladowym ciastkiem. To jest takie dobre.
Quentin jak zwykle, a ja kontynuuję. Nie robię co prawda typowego Oreo, ale coś mi mówi, że Emily będzie zachwycona. Zamiast zwykłego kremu użyję lubianego przez wszystkich masła orzechowego.
Wyszło pięknie.
Moja czekoladka też jest gotowa. W środku ukryję warstwę pysznego kremu. Następnie z tej samej różowej czekolady ułożę słowo Oreo. I powtórzę wzór, który jest na ciastku. Nadchodzi kolejne arcydzieło kulinarne.
Nie rozumiem, Quentina poniosło, czy tak miało być?
O co ci chodzi, babciu? Chwila, czy ja to wszystko zjadłem? To straszne! Co robić? Wiem. Krem, który zjadłem, zastąpi Nutella. Można z niej nawet nadmuchiwać balony. Ale fajnie. Okej, pozostało tylko rozprowadzić ją między ciasteczkami i można podawać.
Nieźle, Quentin. Smacznego, moja droga. O rany, jakie wielkie czekoladowe ciastko! I takie apetyczne. Chcę je zjeść jak najszybciej. O nie, ma jeden ogromny minus. Jest za twarde. Przykro mi, szefowo, ale to nie dla mnie. Teraz spróbuję tego, co przygotowała babcia. Wygląda bardzo domowo. Mmm, smaczne. Co prawda nie przypomina Oreo, ale co za różnica.
Najważniejsze, że smakuje.
Zostały ciastka od Quentina.
Najbardziej przypominają Oreo. Tylko krem jest inny. To przecież Nutella z gumą balonową, a to znaczy, że można z niej nadmuchiwać balony. Ekstra! Quentin, gratuluję wygranej! O jacie! I krem zjadłem i wygrałem!
Tym razem chcę zjeść kanapkę. Zrobicie? To proste, moja droga. Bierzemy wszystko, co najlepsze. Dżem truskawkowy, Nutellę i krem czekoladowy Milka. Oj, oczywiście najpierw trzeba to jakoś otworzyć. Quentin, pomożesz mi?
Jasne, babciu. Cyk i gotowe. Mogę spróbować, prawda? Mmm, pyszne. I to jak? Nawet nie chcę tego oddawać.
Jak to nie chcesz oddawać? To dla mojej wnuczki. Powinieneś się wstydzić. No dobrze, zrobię kanapkę bez tego i tak wyjdzie pysznie. Wylewamy Nutellę na chleb. Dobrze rozsmarowujemy, a z wierzchu kładziemy drugi kawałek chleba. Na górze rysujemy coś słodkiego. Na przykład mordkę pandy. Właśnie tak.
Babciu, czy na pewno chcesz poznać moje zdanie? To nie jest słodkie, to jest banalne. Poza tym Emily prosiła o normalną kanapkę, a nie słodką. Zacznę od sera. Najpierw trzeba go zmielić na wiórki.
Następnie dodam barwniki. Im więcej, tym fajniej. Powinnam otrzymać sześć porcji kolorowego sera. To właśnie nimi posypię tosta. Następnie przykryję kanapkę kolejną kromką i włożę do opiekacza. Kanapki będą gotowe w kilka sekund. A zając jest słodki? Babciu, lepiej spójrz tutaj. To nie są zwykłe kanapki, a kolejne arcydzieło. Wykładamy na talerz i można podawać. Nudne, moje danie jest ładniejsze.
Macie wszystko gotowe? A ja nie wiem, co robić. Dobra, jak zawsze będę improwizować. Najważniejsze, żebym zrobił jakąkolwiek kanapkę. Dobra, a teraz muszę to jakoś podgrzać. O, i zrobię to za pomocą żelazka. Tak będzie najszybciej. Co wy tak długo to robiliście? Ja mam wszystko gotowe w sekundę.
Quentin pali się!
Ojej, za wcześnie się cieszyłem. Emily, przepraszam.
Ojej! Nie no, tego to nawet nie spróbuję. Wygląda obrzydliwie i pachnie spalenizną. Lepiej zjem serową kanapkę od szefowej. O rany! W dodatku jest tęczowa! Niesamowite i pyszne! Mmm, palce lizać! Bardzo mi smakuje. A teraz spróbuję te słodkie kanapeczki od babci. Są takie urocze! Wyglądają najładniej ze wszystkich. Ojej, smakują równie cudownie. Jestem zachwycona, babciu. Gratulacje, wygrałaś. Oj, naprawdę? Tak się cieszę.